Dobry wieczór. Witam Państwa w pierwszy dzień świąt wielkanocnych w niedzielę trzydziestego pierwszego marca. Zanim zaproszę Państwa na dzisiejsze losowanie, chciałbym w imieniu Zarządu Totalizatora Sportowego, jego pracowników, ekipy realizującej dzisiejszy program i moim własnym złożyć Państwu życzenia zdrowych i wesołych świąt oraz spełnienia marzeń. A co za tym idzie, wysokich wygranych, dzięki którym można spełnić swoje największe marzenia. Mam dla Państwa jeszcze komunikat. Po ostatnim losowaniu dużego lotka nie stwierdzono żadnej wygranej z sześcioma trafieniami. W związku z tym w najbliższym losowaniu tej gry kumulacja wygranych, a przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia w najbliższym losowaniu dużego lotka może wynieść nawet dwa i pół miliona złotych. Życzę wysokich wygranych i zapraszam na dzisiejsze losowanie. Nad prawidłowym przebiegiem losowania zgodnie z regulaminem czuwa Komisja Kontroli Gier i Zakładów. W kasecie maszyny losującej znajduje się osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Komora maszyny jest pusta, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb w multilotku. pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia jeden, siedemdziesiąt dwa, dziesięć, siedemdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści sześć, trzydzieści trzy, trzydzieści, sześćdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć, dziewięć, sześć, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa i osiem. Powtarzam wylosowane dziś liczby w multilotku. pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia jeden, siedemdziesiąt dwa, dziesięć, siedemdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści sześć, trzydzieści trzy, trzydzieści, sześćdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć, dziewięć, sześć, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa i osiem. Na zakończenie chciałbym Państwa poinformować, że trwa sprzedaż loterii na medal, w której główna wygrana to pięćset tysięcy złotych. Ja już się z Państwem żegnam. Na zakończenie chciałbym poinformować, że jutro, w poniedziałek, kolektory są nieczynne. Raz jeszcze życzę spokojnych i wesołych świąt i wysokich wygranych. Dobranoc Państwu.